Witam serdecznie słuchaczy Radia NIUS, Katarzyna Kazojć, audycja Biznesowy Przewodnik i w dzisiejszym odcinku gościem jest wyróżniona w plebiscycie Menedżer Roku Olga Iwanow, Minifot. Dzień dobry, Olgo.
Dzień dobry.
To zacznijmy od tego, czym aktualnie się zajmujesz.
Więc współdziałam w Minifocie, w naszym studiu fotograficznym, które jeszcze jest prowadzone też przez moją mamę. Przyjechałam tutaj po długiej nieobecności w Polsce 2 lata temu prawie i zaczęłam wdrażać się właśnie w pracę w naszym studiu fotograficznym, które już funkcjonuje 50 lat. Też właśnie tak przypadła ta rocznica, jak ja wróciłam z zagranicy, wypadła właśnie ta rocznica Minifotu i trochę tak jakby od tego wszystkiego się zaczęło. <clears throat> Ta moja działalność, która też trochę tak niespodziewanie się właśnie tak dobrze, dobrze rozwija, też w sensie takim właśnie działalności, no nie wiem, jak to powiedzieć, takiej właśnie tych eventów, które organizujemy, tych akcji, współdziałanie z różnymi tutaj środowiskami w Szczecinie, także...
Właśnie chciałam Ciebie zaprosić w okolicach czerwca, ponieważ wiedziałam, że prowadzisz akcję, która miała zakończyć się w zasadzie 30 maja. Chociaż można powiedzieć, że tak naprawdę oficjalne, powiedzmy, takie zakończenie miało miejsce dosłownie kilka dni temu. Jakbyś mogła słuchaczom powiedzieć, na czym ta akcja polegała i jakie są jej efekty?
Więc tak, akcja polegała na tworzeniu nowej witryny. Cały ten pomysł mi się właśnie zrodził dzięki klientom naszym i osobom, które właśnie cały czas wspominają tą naszą witrynę, jak w dawnych czasach przychodzili, żeby popatrzeć, kto tam jest na jakich zdjęciach wystawione z tych zdjęć. Także chciałam jakoś to przywrócić, ten taki zwyczaj tego, że na tej witrynie można coś tam właśnie zobaczyć, ludzi Szczecina i żeby to się zrobiło jakieś bardziej interesujące niż ostatnio może było. <clears throat> Więc zainicjowałam tą akcję całej tej wspólnego tworzenia witryny, zapraszając Szczecinian na zdjęcia, one były darmowe.
Żeby właśnie <clears throat> później docelowo zrobić taki duży kolaż, który zostanie umieszczony, czy też już został właśnie umieszczony na naszej wystawie.
Jakim zainteresowaniem cieszyła się akcja? Jak to oceniasz?
No cieszyła się dużym zainteresowaniem, trochę się zaskoczyłam, bo naprawdę dużo osób przyszło z taką chęcią właśnie wzięcia udziału w tej akcji, pomocy mi w jakimś tam wylansowaniu z powrotem tego minifotu. Także dużo młodych ludzi, co też mnie zaskoczyło, dużo młodych ludzi przyszło i z takim właśnie entuzjazmem, także to było bardzo, bardzo miłe i też bardzo takie budujące.
A skąd w tobie zainteresowanie fotografią?
No więc fotografia to od mojego urodzenia byłam gdzieś tam, mnie otaczała, tak? Bo dziadek założył to studio fotograficzne, ja jak byłam mała, tam przychodziłam, oglądałam ciemnie, jak to tam te zdjęcia powstają. Cały czas ta fotografia się przez to moje życie przewijała. Chociaż wybierając na przykład kierunek moich studiów, nie myślałam o fotografii. Ja sobie fotografowałam bardziej dla siebie, wtedy jeszcze nie było Instagramów i tak dalej, także też nie było możliwości takiego pokazywania tej fotografii, więc to bardziej było tak po kryjomu troszkę. <clears throat> Później mieszkając we Włoszech, jakoś to coraz bardziej tam się przewijało, aż w końcu stało się pracą. No i tu jak tam wróciłam do Szczecina, tam przez różne jakieś tam motywacje, no już nie miałam, że tak powiem, <laughs> wyjścia. Mama mówiła, czas może przejść na emeryturę, co z minifotem, minifot się zamknie, sprzeda. No? Więc postanowiłam to jakby kontynuować.
Czyli byłaby mniej więcej tak duża strata jak w przypadku kina Pionier, tak? Też ogromna historia.
Dokładnie. Myślę, że właśnie taka duże brawa nam biją za tą witrynę i za tą całą akcję, też w porównaniu do tego właśnie, że Pionier się zamyka teraz obok nas praktycznie i doceniają to, że się staramy, że chcemy to dalej ciągnąć i że jesteśmy dalej na tym rynku.
Czyli w zasadzie przejęłaś po rodzinie biznes i jak oceniasz właśnie prowadzenie firmy rodzinnej? To ma swoją specyfikę i jak ty na to patrzysz?
Mhm.
Więcej plusów czy więcej minusów?
Dla mnie więcej plusów. Na pewno w tym też wszystkim jest jakaś moja osobowość, która nigdy się nie spodziewałam, że będę miała jakąś swoją firmę, <laughs> że będę jakąś działalność swoją prowadziła. Teraz jakby znalazłam sposób na to, żeby sobie wytłumaczyć, że pracuję dla rodziny, dla dziadka, kontynuuję tego, także Jakaś taki jest duża motywacja dla mnie w tym wszystkim. Także dla mnie na pewno duże plusy.
I pewnie ogromny emocjonalny ładunek, nie tylko dla ciebie, ale też dla osób, które pamiętają minifot z lat swojej młodości. Czy takie osoby również brały udział w tej akcji, którą teraz organizowałaś i można je znaleźć na witrynie?
Tak, przyszły też takie osoby, które pamiętają Minifot, jak przychodziły jako dzieci. Przyszło takich parę osób z różnymi też pomysłami, bo ja mówiłam właśnie tworząc tą akcję, że nie muszą to być zwykłe portrety, można też przedstawić swoją osobowość na tych zdjęciach, można właściwie, zostawiam im otwarte drzwi do tego. Przyszedł pan na przykład z szablą, <laughs> przyszły te osoby z różnych generacji, tak? I starsze, i młode osoby. Także bardzo, bardzo pozytywnie to oceniam.
A kto w rodzinie najbardziej cieszy się z tego, że podjęłaś rękawice i kontynuujesz ten biznes?
No na pewno moja mama, mojego dziadka już nie ma, także chociaż moja mama mówi, że na pewno dziadek byłby przeszczęśliwy. Także no ja myślę, że cała rodzina mnie wspiera w tym.
A co w prowadzeniu tego biznesu jest dla ciebie najtrudniejsze?
No nie wiem, <laughs> trudno mi, najtrudniejsze, nie wiem, nie byłabym w stanie teraz powiedzieć. Tak, na pewno wszystko dobrze <laughs> idzie.
Czyli wszystko jest <laughs> łatwe, lekkie i przyjemne.
Na pewno mam w planach właśnie rozwinięcie i to robię od tych 2 lat, rozwinięcie oferty naszej, tak? Także zakład fotograficzny, który przez ostatnie lata się, czy też dziesiątki lat zajmował bardziej zdjęciami takimi podstawowymi, <clears throat> przeoczając może ten okres tego rozwoju fotografii, gdzie fotografia teraz wykorzystywana jest do produktowej, zdjęć produktowych, do reportaży najróżniejszych dla social media. Także jakby postaram się nadgonić ten stracony okres, gdzie nie było tej zmiany wprowadzonej w minifocie.
A myślę, że te wszystkie akcje już pokazują, że ta zmiana się odbyła. I oczywiście jak najbardziej trzymam kciuki za kontynuację. Myślę, że z twoją energią i zapałem to na pewno będzie szło rewelacyjnie. Czyli rozumiem, że teraz ta oferta jest zdecydowanie szersza. A co tobie jest najbliższe? Czy jest to jakiś określony rodzaj zdjęć? Bo tak jak obserwuję ten rynek fotograficzny, to faktycznie następuje w nim też pewnego rodzaju specjalizacja, tak? I są to albo na przykład fotografie z wydarzeń biznesowych, weselnych, albo właśnie fotografia produktowa czy biznesowa na strony internetowe. Jakie zdjęcia ty lubisz robić najbardziej?
Więc tutaj też przeszłam jakąś taką metamorfozę, bo zawsze się bardziej Angażowałam w reportaż i takie zdjęcia troszkę może z oddali. Zbliżyłam się bardziej do pracy z ludźmi, do portretów, do też takiego większego kontaktu, tak? Przy reportażu jest się troszkę tam z boku, nie ingeruje się w sytuację, a myślę, że dzięki właśnie studiu się trochę otworzyłam też na ludzi i tutaj praca z ludźmi i takie właśnie portrety, co też przy tej naszej akcji miałam duże pole do popisu. Bardzo się w tym otworzyłam. Jest też fotografia kulinarna, którą teraz startujemy z nową właśnie ofertą dla restauracji, cateringów i hoteli. Fotografia biznesowa zawsze moim zdaniem jest teraz na czasie, tak? Wszyscy właśnie potrzebują dobrego zdjęcia portretowego też, biznesowego, ale też firmy różne potrzebują zdjęć na stronę.
Czy są czasami chwile, że myślisz, że wolałabyś, żeby jednak twoje życie potoczyło się inaczej i żebyś na przykład kontynuowała swoją karierę w obszarze, w którym kończyłaś studia?
No więc nie. Myślę, że nie wiem, przeszłam długą taką drogę właśnie od szukania siebie, że tak powiem, tak? Skończenie studiów i późniejsza praca, moje jakieś tam podróże, i jakaś niemoc znalezienia miejsca dla siebie w Europie, <laughs> bo tam sobie tak trochę jeździłam. I w końcu właśnie powrót tutaj i myślę, że dopiero tutaj znalazłam to, w czym się dobrze czuję, w czym, co chcę właśnie kontynuować i że to jest to.
To bardzo takie dodające otuchy. Myślę, że dla każdego, kto zastanawia się, czy wybrać tą ścieżkę, którą czasami może wskazują rodzice, czasami, która wydaje się właściwa z różnych względów, chociażby ekonomicznych, czy jednak iść w kierunku pasji. Ty poszłaś w kierunku właśnie pasji, historii tak naprawdę, tradycji rodzinnej. Ale jest to praca kreatywna, która też ma swoją specyfikę. Czy to, bo my widzimy tylko ten efekt końcowy w postaci zdjęcia, tak?
Mhm.
<laughs> Natomiast zanim chociażby tak jak na tej witrynie pojawią się te zdjęcia, to jest dość sporo twojej pracy i z pewnością poświęcasz temu dużo czasu. Jak wygląda właśnie cały ten proces?
No więc tak, <clears throat> tak, to jest końcowy proces jest widoczny, a tutaj wcześniej naprawdę było dużo zamieszania, Dużo reklamy, którą musiałam w to włożyć, dużo, żeby nagłośnić tą sprawę. Ogólnie tak jak przyjechałam 2 lata temu, to mi się wydaje, że właśnie to, co robię, to cały czas nagłaśniam ten minifot i go tam wszędzie próbuję gdzieś wepchnąć, żeby gdzieś tam był widoczny. Też <clears throat> żeby sobie przypomnieli, że jest.
Żeby ludzie sobie przypomnieli, że tam warto zdjęcia robić.
Dokładnie. I że też robi inne rzeczy niż kiedyś, prawda? <clears throat> No, w tym tutaj bardzo są pomocne wszystkie social media, które dały nam właśnie jakąś możliwość promocji i pokazywania się, tak kiedyś tego nie było. Także to na pewno z jednej strony ułatwia, chociaż z drugiej strony to się zrobiła dodatkowa jakaś praca, prawda, żeby zadbać o tą stronę marketingową przez social media, która jest naprawdę też właśnie takim dużym polem do popisu i moim zdaniem też ważna w tych czasach dla młodych ludzi szczególnie, chociaż też i dla starszych.
Praca kreatywna wymaga trochę innych umiejętności, kompetencji niż taka właśnie praca organizacyjna, o której mówisz. I wiem, że ciężko o połączenie jednego i drugiego. Czy czujesz, że jakby odnajdujesz się i w jednym, i w drugim zakresie, czy któryś z nich jest ci bliższy?
Nie, myślę, że się odnajduję w obydwu. Jest to bardzo połączone, bo żeby ta kreatywność mogła istnieć, no to jednak trzeba nad tym popracować też od strony technicznej, zadbać o klientów, o reklamę, o sposób przekazywania różnych informacji, właśnie o wymyśleniu jakiejś właśnie takiej akcji, a nie innej. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo połączone ze sobą. Jedno bez drugiego by nie mogło istnieć.
A czy to, że poza granicami Polski byłaś przez dość długi czas, w jakiś sposób utrudniło ci ten start? Czułaś, że czegoś brakuje?
No na pewno wróciłam do Szczecina i nagle się okazało, że tu wcale nie mam znajomych <laughs> po tylu latach, także to właściwie jestem szczecinianką, ale jakby od nowa musiałam trochę zacząć. Tak był Minifot, który istnieje 50, jest Minifot, który istnieje 50 lat, ale dla mnie zupełnie nowa praca i nowe miejsce pracy, także dwie różne przeciwności. <clears throat> Ale na pewno też właśnie przez te podróże i przebywanie za granicą przez długi czas taka możliwość docenienia Szczecina. I ten powrót po wielu latach I zobaczenie tych wszystkich różnych zmian na pozytywne moim zdaniem, no to było bardzo właśnie moim zdaniem fajne, fajne, fajne uczucie.
Bardzo mnie cieszy to, co powiedziałaś. Jestem taką lokalną patriotką i tym bardziej przyjemnie obserwuje mi się rozwój tego tradycyjnego biznesu, który kojarzę w Szczecinie jeszcze zanim tutaj zamieszkałam i przyjeżdżałam po prostu w odwiedziny.
Mhm.
I myślę, że odnosisz bardzo fajne efekty z twojej pracy. I może tak na koniec jeszcze, co byś poradziła studentom, którzy właśnie szukają swojego miejsca, tak jak ty szukałaś, a jeszcze nie czują, że znaleźli obszar, w którym chcieliby się rozwijać?
No, mi to na przykład zajęło <laughs> trochę czasu. Mam nadzieję, że <clears throat> innym będzie łatwiej. <clears throat> Myślę, że każde studia dają tak czy siak coś. Tak mi psychologia na przykład bardzo pomogła właśnie w pracy z ludźmi, właśnie z rozmową nawet z naszymi klientami. Także myślę, że każdy kierunek w jakimś sposób można wykorzystać też pod inne tereny. Także myślę, że trzeba pracować nad sobą, trzeba zrozumieć, co się chce, bo na pewno właśnie ta pasja i jakieś takie, no, trzeba jednak zrobić coś dla siebie też, tak? Nie, że tylko studiuję to, więc robię to, ale trzeba się w tym poczuć. I wtedy myślę, że się osiągnie sukces.
Czyli podsumowując, możemy powiedzieć, że życie bywa przewrotne i że warto jest zdobywać doświadczenie i uczyć się, bo nie wiadomo, kiedy przyda nam się to, czego właśnie mieliśmy okazję się nauczyć.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Trzymam oczywiście kciuki za rozwój i będziemy czekać na informacje o kolejnych akcjach Minifotu.
Dziękuję.
A naszych słuchaczy oczywiście zapraszamy do przede wszystkim na początek obejrzenia witryny, która powstała podczas ostatniej akcji i oczywiście do skorzystania z usług. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.